No chwała Panu, <laughs> Janusz.
Dlaczego Janusz?
Bo się zaczęła historia od ciebie, <laughs> naszego życia. I od tych trudności, które przyniosłeś, a które teraz twierdzisz, że ci pomogły. No i coś w tym jest, że się nasze życie odmieniło dzięki tym trudnościom, które były najpierw.
Znaczy, moja żona jest ryzykantką, bo wzięła ślub z alkoholikiem, a to jest zawsze <laughs> ryzyko.
Może naiwna <laughs> byłam, bo nie wierzyłam, że jesteś alkoholikiem. <laughs> Bo inną miałam wizję alkoholika.
No tak, rzeczywiście, może nie jest to... No nie każdy alkoholik tak samo wygląda i nie tak samo się zachowuje zewnętrznie.
Zewnętrznie. Bo dużo ludzi ma takie właśnie skojarzenie jako człowieka, który jest, nie wiem, tarza się po rowach, który się przewraca, który non-stop dzień w dzień jest pijany, a to wcale tak nie było. I ja taką wizję w zasadzie też miałam.
No. Natomiast definicja alkoholizmu jest prosta, bo to jest utrata zdolności spożywania alkoholu. Tak naprawdę.
Mhm. Co mnie jeszcze zdziwiło, to to, że ty o tym mówiłeś. Większość ludzi raczej będących alkoholikami nie mówi o tym, nie przyznaje się do tego. Więc jak ty o tym mówiłeś, to mi się to wydawało tym bardziej nierealne. Się wydawało, że wymyśla sobie coś. Że tak tylko mówi, żeby, nie wiem, sprawdzić może, jak ja zareaguję, <laughs> jak ja będę
W każdym razie powiedziałem o tym przed ślubem, więc nie jest to powód do
do unieważnienia.
<laughs> małżeństwa.
No nie jest, no ale był taki czas, że nie myślałam może o unieważnieniu, na pewno nie, ale o tym, że dalsze życie razem nie ma sensu, bo za dużo było tych skutków ujemnych i to takich płaconych nie tylko przeze mnie, ale już wiedziałam, że to zaważy na dalszym.
Nie ma sensu.
Już była trójka dzieci w sumie, także to już nie tylko dotyczyło mnie, ale całej rodziny i tego, co będzie i jak to będzie dalej.
No, alkohol niszczy rodzinę i wszystkich, którzy są wokół tej rodziny. Także tutaj nie ma jakby możliwości, że ktoś może pić niekontrolowanie i że wszystko pozostanie zdrowe, bo nie ma takiej możliwości. Niszczy się rodzina, niszczą się uczucia w rodzinie, niszczy się wiele rzeczy. Także i bezpieczeństwo fizyczne i bezpieczeństwo finansowe różne. To wchodzi na wiele płaszczyzn.
Tak, takie zaburzenie, w ogóle brak tego bezpieczeństwa, zupełny brak bezpieczeństwa, w każdej chwili komornik, w każdej chwili jakiś list przychodził, już jak przychodził oficjalny list, to już, ja do tej pory mam taką reakcję, że jak dostaję list polecany, mam coś podpisać, to pierwsza rzecz patrzę na pieczątkę, skąd to jest, komornik, sąd, coś takiego, bo jeszcze nadal są, <laughs> jeszcze się to tak nie ucina.
Mimo że już minęło sporo lat, to nadal gdzieś tam pozostałości wracają.
No i to takie jest, o których by się już w ogóle nawet nie spodziewaliśmy się, że jeszcze wróci i to cały czas na kolana rzuca, że trzeba być ostrożnym, znaczy ostrożnym, takim w tej pokorze żyć, że to nigdy nie jest, nie można się cieszyć za wcześnie i mieć świadomość tego, że to do końca życia tak naprawdę się będzie wlokło za nami.
Tak. Co nie znaczy, że ma to być kamieniem u szyi.
<laughs> Gdyż ja twierdzę, że jestem szczęśliwym alkoholikiem. No i to jakby naturalne zainteresowanie nasze przełożyło się na krucjatę, prawda? Bo to jest bliskie.
Najpierw Janusz przestał pić, rzeczywiście po kolejnym leczeniu. Systematycznie chodził i chodzi nadal na spotkania AA, bo twierdzi, że bez tego mu byłoby trudno trzeźwieć. Ale mimo wszystko, że wiedziałam, że on, prawda, będąc takim trzeźwiejącym alkoholikiem, to nie tylko sam sobie musi sam na siebie uważać, ale też i my nie powinniśmy stwarzać jakichś takich okazji typu, nie wiem, trzymanie piwa, wina, już tam nie mówię, bo tam rzeczywiście jakiegoś tam alkoholu czystego to nigdy raczej nie miałam. Natomiast lubiłam, tak jak przyszedł ktoś znajomy, razem wypić piwo, wino. Ja z tym problemu w zasadzie nie miałam, a mówię, towarzysko bardzo to lubiłam. I w tej chwili, jak przechodzę obok miejsca, gdzie jest sprzedawane piwo, to taką ochotę miałabym. Nie powiem, że nie, że to jest tak, że sobie powiedziałam koniec, nie i to nie jest problem. Może i dobrze, że jest, bo z drugiej strony nie byłoby żadnej ofiary, jakby to było <laughs> takie oddane i już i bez problemu przyjęte. Że problemy jakieś tam drobniejsze, mniejsze są, ale przeważyło taka pierwsza sprawa, dlaczego w ogóle przystąpiłam do krucjaty. Trochę ze względów takich praktycznych, właśnie tego typu, mówię, będę miała bata nad sobą, jak podpiszę, <laughs> i nie będzie mnie kusiło, żeby coś tam, prawda, w tej lodówce trzymać, że jak przyjdą koleżanki, no to ja już wtedy, prawda, ja nie piję, więc i nie częstuję też. I mam taką wymówkę i dzięki temu ugram coś takiego, <laughs> to tak głupio brzmi, ale rzeczywiście takiego troszeczkę wyrachowania w tym też było, że nie będę kusiła na pokuszenie wodziła i jego. Także to było tak jakby pierwsza rzecz. I druga rzecz to do mnie dotarło przy świadectwie właściwie Janusza chyba pierwszym, a może już wcześniej, no nie wiem, wtedy jakoś tak sobie to uzmysłowiłam bardzo, że przestał pić w zasadzie nie dzięki mnie, nie dzięki mojej modlitwie, bo to był taki czas, że wcale mi się nie chciało modlić jakoś tak. Ja nie wiem, nie widziałam jakoś deski ratunku w tym, żeby, prawda, modlić się o jego niepicie. Ja nie pamiętam, żebym ja się jakoś strasznie modliła. Może i modliłam się, bo chodziłam do kościoła i to ja raczej tak trzymałam dzieciaki jeszcze wtedy malutkie, ale jednak ja z nimi chodziłam. Janusz nigdy nie miał nic przeciwko, ale sam nie chodził. Natomiast no, ktoś mu wymodlił to. Ktoś tę łaskę czy wymodlił, czy no nie wiem, czy on sam sobie może. Nigdy tak właściwie nie pytałam cię, czy się modliłeś sam o to, czy nie.
Nie, no ja nie modliłem się. Ja byłem, jak piłem, to uważałem, że deizm jest bardzo dobry dla mnie.
No nie, bo ty się...
Taką sobie przyjąłem wygodną formułę, czyli Bóg nie ma wpływu na moje życie, istnieje, ale nie ma wpływu na moje życie. No w ten sposób usprawiedliwiałem wszystkie swoje czyny. Łatwiej mi było, prawda, zachować taką wizję siebie, no bo żeby pić, to też trzeba stworzyć sobie taką wizję, że się jest człowiekiem w porządku, mimo że się pije, że to wszystko jest bardzo dobre, no po prostu jakiś taki świat zakłamania trzeba zrobić wokół siebie, żeby obronić to picie. No i no rzeczywiście ja uważam, że to po prostu to moje trzeźwienie, ten mój dar jest wynikiem czyjejś modlitwy, czyjegoś postu. Tak to czuję po prostu. Czyjego nie wiem. I to chyba nie jest istotne w tym wszystkim. Natomiast ktoś to ofiarował, może nawet za kogoś innego, a trafiło do mnie. Tak bywa w życiu.
Samo to, że to nie jest tylko nie picie, nie jest tylko jakaś podpisana deklaracja, o których ja słyszałam, będąc tam jeszcze, nie mając pojęcia o domowym kościele, ale jakieś tam koleżanki kiedyś z liceum, wiedziałam, jakieś oazowiczki były i wiem, że podpisywały jakieś deklaracje. Później tam miały różne rozterki przy osiemnastkach. I to mi się takie wydawało trochę wtedy bez sensu, ale ja tylko o tym wiedziałam w kategoriach, że to się podpisuje i cześć. Nie, że towarzyszy temu jakaś modlitwa, że to jest ofiarowanie, prawda, tego swojego postu za innych, tylko, no nie wiem, jakaś taka sztuka dla sztuki chyba, tak to postrzegałam. Natomiast tutaj właśnie, jak już tak to co nieco, to było na tych pierwszych rekolekcjach, kiedy mieliśmy okazję dowiedzieć się czegoś w ogóle o krucjacie szerzej, to wtedy do mnie dotarło, że to jednak to nie jest tylko deklaracja dla deklaracji, tylko towarzyszy temu coś więcej, poprzez właśnie modlitwę, która jest związana z byciem w krucjacie.
Ja od razu dodam, że nie jestem ani członkiem, ani kandydatem krucjaty z jednego powodu. Wspieram krucjatę poprzez działanie w diakonii, natomiast uważam, że osoba chora na cukrzycę, to, że nie spożywa słodyczy, nie może ofiarować jako swego postu, bo to jest po prostu jej zalecenie lekarskie. Tak samo u mnie zaleceniem lekarskim jest po prostu to, żebym nie pił alkoholu. Więc trudno to nazwać postem, prawda? To nie jest post. To jest po prostu <laughs> świadome przestrzeganie zaleceń lekarza. I tyle. Natomiast w inny sposób mogę wspomagać krucjatę poprzez działanie w diakonii, poprzez dawanie świadectwa i poprzez, myślę, że inne rzeczy także.
No i jeszcze kwestia tego obiecywania, prawda, jest
Aha, no tak, bo generalnie jest takie zalecenie, żeby alkoholik, który nie pije, nie składał terminowych zobowiązań do niepicia, nie?
przyrzeczeń.
Czy bezterminowych, znaczy takich przyrzeczeń. Cały program leczenia opiera się na 24 godzinach. Czyli nie wstaję rano i mówię, nie napiję się dzisiaj. Nie, że jutro, że pojutrze, tylko dzisiaj. <clears throat> To jest podstawa leczenia. Ale taki powód, taki naprawdę podstawowy to jest to, że nie traktuję tego jako postu, bo nie mogę. To nie jest dla mnie post. Przestrzeganie lekarza, znaczy zaleceń lekarza. No bo żeby alkoholik trzeźwiał, to musi spełnić jedną rzecz. Musi zachować abstynencję alkoholu. Po prostu.
No, także wracając do tego dlaczego i jak to dalej wyglądało w moim przynajmniej osobiście przypadku, to mi nie przeszkadza krucjata, wręcz przeciwnie, daje mi takie bezpieczeństwo tego, że głupoty żadnej nie zrobię, bo mam wsparcie, no to nie jest, prawda, tylko podpisana deklaracja na papierku, ale może za mało tutaj, to się przyznaję, za mało jest takiej codziennej modlitwy tej krucjatowej. Ja nie lubię tej modlitwy, <laughs> tej konkretnej. Ja wolę w inny sposób.
Znaczy, tak.
Normalnie nawet sobie ofiarować czy dziesiątkę, czy nawet pojedyncze jakieś inne modlitwy, czy chociażby samym, nie wiem, rozmową z Bogiem na ten temat. Natomiast no, ciężkie jest dla mnie modlenie się tą konkretną modlitwą.
Znaczy powiem tak, ja myślałem, zanim poznałem tą modlitwę krucjatową, że credo jest trudną modlitwą. To twierdzę obecnie, że credo to jest jedna z łatwiejszych modlitw wobec <laughs> tej modlitwy krucjatowej i ona nie ma ani rymu, ani jakiegoś takiego naturalnego ciągu do wypowiadania słów. No nie podoba mi się.
Słowa są słuszne, ale trudne do...
<laughs> Mówię szczerze, nie podoba mi się. <laughs> Nie mówię o jej treści, która oczywiście jest w porządku.
Ważne rzeczy są tam po kolei poruszone.
Tak. Natomiast sama forma, no, jest jaka jest. <laughs>
Ale to chyba do końca nie o to chodzi, żeby się...
Tak, natomiast tutaj jakby takie chciałem jeszcze poruszyć z krucjatą, że, ale nie tylko z krucjatą, ogólnie z modlitwą, że jak modlimy się w jakiejś intencji, to chcielibyśmy, żeby ta modlitwa rzeczywiście była przełożona na jakąś łaskę zgodną z tą intencją. Natomiast myślę, że to chyba nie o to chodzi z modlitwą, że my się modlimy w jakiejś intencji, ale co z tą intencją Pan Bóg zrobi, to już jego sprawa tak naprawdę, nie nasza.
To jest założenie w zasadzie każdej modlitwy, trzeba się godzić z tym, co ma być, na co my nie mamy wpływu, a niech będzie tak, jak Ty, Boże, chcesz, prawda?
Czego nie ma. Tak? Mhm. Znaczy, bo no,
Ale to nie znaczy, że mamy się nie modlić.
często słyszałem takie zdania, że tyle lat tam się modlę za to, żeby ktoś przestał pić i krucjatę już tam powiedzmy mam 11 lat, nie?
Tylko
A ta osoba nie chce przestać pić.
widać, tak ma być. Chociaż to jest ciężkie w przypadku bliskich, za których się...
Może nie tak ma być, bo do tego, żeby... No to potrzeba mimo wszystko współpracy dwóch stron, prawda? I człowieka, i Boga. <laughs> Więc czasami, jeżeli serce jest zatwardziałe, to może Bóg tą intencję przeznacza komuś innemu.
Życie nam się całkowicie, to znaczy to nie jest tak, że bo krucjata to wyszła tak naprawdę u nas dopiero w 2008 roku, w moim przypadku, kiedy podpisałam. Ale już sam ten moment, kiedy Janusz przestał pić i później, to był coś koło roku takiej przerwy, że już nie pił, ale nie wiedzieliśmy, nie mieliśmy jeszcze pojęcia zielonego o domowym kościele, o ruchu Światło-Życie, tak, że to i dla nas jest też furtka, to nie jest tylko, bo o młodzieżowym już wiedzieliśmy, zresztą tutaj działa na miejscu. I natomiast o tym, że jest coś takiego jak domowy kościół, to się dowiedzieliśmy dopiero gdzieś chyba po roku tu mieszkania i zaproszenia przez księdza, który tu wtedy był nas. I krąg powstał. I tak dzięki temuśmy w sumie, będąc w domowym kościele lat około chyba 6, dopiero pojechaliśmy na rekolekcje i tam się tak więcej dowiedzieliśmy na temat krucjaty, chociaż mieliśmy w naszym kręgu wszystkich ludzi w krucjacie. Ale tak naprawdę nic się więcej, poza tym, że oni są w krucjacie, to nic się więcej nie mówiło o tej krucjacie.
Znaczy my musieliśmy mieć czas na dojrzenie, bo Tak po ludzku, to my nie nadawaliśmy się do domowego kościoła.
W ogóle.
<laughs> W ogóle. Ja po świeżym nawróceniu rok, gdzie tam mój kontakt, mimo wszystko nadal, mimo tego nawrócenia z Bogiem, no to był słaby. Tak to trzeba powiedzieć. Irenka gdzieś tam też z jakimiś swoimi problemami. Jeszcze nasze małżeństwo, które dopiero zaczynało się odbudowywać, to gdzie my się nadawaliśmy do domowego kościoła?
I dużo jest, no właśnie, mieliśmy, ani ja, ani Janusz nie mieliśmy takiej tradycji modlenia się w domu wspólnej, czy jakim trudne było dla nas uklęknąć obok siebie do modlitwy najpierw rodzinnej, a jeszcze później dłużej trwało, zanim to była modlitwa małżeńska.
<laughs> Tak. Tak.
Myśmy się modlili obok siebie, każdy sam po cichu.
Która dla nas jest nadal wyzwaniem.
I to było normalne, nam się wydawało, póki się nie dowiedzieliśmy właśnie już będąc w domowym kościele, że no jedną z zasad jest modlitwa małżeńska.
Tak. Że można inaczej. <laughs>
I dojrzewaliśmy, właśnie my do wszystkiego dojrzewaliśmy długo. Do wyjazdu na rekolekcje, do właśnie realizacji poszczególnych zobowiązań, włącznie z dialogiem, który w tej chwili chyba nam najlepiej idzie, a też obok modlitwy małżeńskiej to był chyba najtrudniejszy punkt do przejścia.
Tak.
Także do wszystkiego powoli dochodzimy i to tak jakoś już potraktowałam, że to jest normalne. Do budowy domu <laughs> też dochodzimy bardzo powoli. I też już momentami mnie to irytuje, a momentami sobie tak uświadamiam, że to chyba w naszym przypadku to wszystko trwa długo. Dzieci tylko szybko nam na świat przychodziły.
Tak, dzieci poprzychodziły szybko, dorosły.
<laughs> Całe szczęście. <laughs>
Jesteśmy dumni z dzieci. Chociaż za rzadko im to mówimy. <laughs>
No, ale cieszę się przede wszystkim tym właśnie, że dzięki temu nasze życie nie tylko indywidualnie tak się odmieniło, ale właśnie wspólnie, bo rzeczywiście to, że klękamy razem do modlitwy wieczornej, też nie zawsze <laughs> jesteśmy tutaj tacy systematyczni, ale przynajmniej mamy wyrzuty sumienia z tego powodu, jak nam się nie uda. No to jest po prostu piękne. To o czymś takim kiedyś nie marzyłam, bo nie wiedziałam, że tak może być. Natomiast jak nieraz słyszałam w kościele zachęty i nadal są do modlitwy wspólnej, to mi się to takie wydawało, no jak to zrobić? No przecież nigdy tego nie robiliśmy, a jednak się udało przełamać czasem i okazuje się, że jest to realne i budujące bardzo. No wiadomo, dzieci pewnie jakąś swoją drogą pójdą. Miejmy nadzieję, że nawet jak coś pobłądzą, to będą już wiedziały, gdzie trzeba wracać.
To będą wiedziały, że można się podnieść.
To jest.
<laughs> Chwała Panu.
Chwała Panu.